Tak, bo nie ma nigdzie ten, musisz normalnie na komenty.
Peron jak towar Leon.
Aha, aha.
Piątki się dzielą się kleją. Kleją się dupy, patrzą się typy, może się skończyć aferą.
Bu.
Pu, pu.
Ty. Bomba na banie, kończymy balet.
Globo.
Najlepszy budzik syreny nad ranem. Na Wisłostradę jadę Jaguarem. Na całej piździe przed fotoradarem. Nie lubią mnie typy, a kochają funky. Biorę oryginał i pierdolę plastik. Siory na karki, złote zegarki. Dresowy styl na systemie Nike.
Taki.
Dżungla.
Nieba dżungla.
Pies zawija kumpla.
Na smyczy mam kundla.
Zawija kumpla.
Wytrzymam kundla.
W kieszeni gotówka.
W kieszeni gotówka. Ej, ej, ej.
Robię dwutakt w strzałach.
Miejska dżungla, pies zawija kumpla, na smyczy mam kundla, w kieszeni gotówka. Lubię dwutakt, po strzałach spada łuska, zemsta i zabójstwa, brudne ręce we krwi bluzka. Jadę pod
Bluzga, bluzga.
Ale jak się zapowietrzył.
kabar, dwóch typów tu problem ma. Podchodzę do nich sam, wystraszeni są goryla. Gleba, gleba, łapa jak bochen chleba.
Chleba.
Pseudokozaki, dla nich serca już nie mam. Nie ma symboli, stawaj do walki, łamane ręce, obite czaszki, brudny mam ciuch, więc jadę kupić nowy dres, wszędzie mam krew, obite pięści, lecz wychodzę z twarzą, zawsze na mieście mnie obcinają.
Nie mam.
Krew, Angola, Angola, czarnuch, ta dżungla,
Nuch, nuch.
A to wszystko tylko, żeby dostać staff na czerwoną pustynię.
pies zabija kumpla.
Tak, taki piękny.
Bałem się, mam nadzieję, że ładnie to wyszło.
Weź spierdalaj, on cię zabije, kurwa.
Dobra.